Czy bilans zysków i strat w
O właśnie. Mhm.
O, tak, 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 to, to też chciałem zadać.
kontekście popularności
Ale ładnie zadane. Mhm.
Mhm.
kierunkuje...
Na plus tą popularność, czy nie?
Ładne, nie? Myślę, że na pewno na plus. Yy, nigdy w życiu nie mogłabym pewnie osiągnąć tych rzeczy, które osiągnęłam. Nigdy nie zobaczyłabym tylu miejsc i nie zwiedziłabym yy, tylu miejsc, ile mogłabym zwiedzić dzięki temu, że jestem no, stosunkowo popularną osobą. I myślę, że nigdy w życiu...
Widzisz, nawet w takiej sytuacji, w której jesteś, wciąż postawisz to słowo stosunkowo, nie? Dalej, dalej gdzieś
No tak, <laughs> no
Mhm, mhm.
ta wrodzona jakaś skromność czy niechęć do mówienia o swoich sukcesach się pojawi.
tak, bo to na... nie, to nie są moje sukcesy też, bo ja sobie zawsze zdaję sprawę, że to nie są tylko moje sukcesy. Moje sukcesy zawdzięczam Karolowi, więc i całej ekipie, więc to zawsze
Jasne, wiadomo, ale jakby...
Mhm.
będzie gdzieś tam z plusie też.
A, ale jakby uważam, że jesteś w takim miejscu, gdzie nie musisz stawać stosunkowo y, popularną osobą.
Mhm.
I ten przedrostek nie jest istotny w tym, w tym wypadku.
Jezu, Krzychu mi to też zawsze powtarza. Krzychu mi to zawsze powtarza. Ty zawsze będziesz mogła już yy, wiedzieć, że osiągnęłaś jakiś sukces. Ja mówię, ale ja chcę osiągnąć jeszcze większy sukces, wiesz o co chodzi?
No, rozumiem
Mhm,
I to jest to, jest
to.
mhm, mhm, mhm.
to, to, to nie. Ale, ale myślę, że totalna plus, yy, yy, ponieważ osiągnęłam te marzenia, których nigdy nie przypuszczałabym, że będę mogła je osiągnąć w tak szybkim, w szybkim czasie, nie?
W czasie, mhm.
Ja sobie, nie wiem, czy wy robiliście takie sobie bucket listy, jak byliście nastolatkami, ale ja robiłam sobie i, i moja bucket lista, oprócz założenia rodziny i bycia spełnioną mamą, już się spełniła, nie? Więc to jest naprawdę super wyróżnienie.
Okej, okej.
No.
No, jakby moja bucket list jakby nie była, nie wiem, ty, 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 ty robiłeś sobie?
Ja robiłem, mhm.
Ona się zmieniała pewnie co roku, nie?
O, bardzo <laughs> często, bardzo często.
Totalnie, o sto osiemdziesiąt stopni. Moja nie była jakby nigdy sprecyzowana, po prostu moją bucket listą podstawową było to, że będę robił, że moją pracą będzie zabawa.
Mhm. Tak. Y...
Jakby byłem w gimnazjum, jak byłem w gimnazjum, to byłem pewien, że będę gamerem.
O, to jest super.
Jakby miałem rozplanowany mój tydzień w takim kontekście, że we wtorki ci, planowałem wtedy, że będę gamerem, jeżeli chodzi o Call of Duty.
Mhm. Mhm, mhm.
Wtorki biegałem, rzucałem granatami. Środy ćwiczyłem mapy, czwartki robiłem coś innego.
Tak, tak, tak. Mhm.
Z, tylko że mi się bardzo szybko nudzą rzeczy, ale jakby wiem, moją bucket listą jest to, że nie chciałbym, żeby lwią część mojego czasu robić coś, co mi nie sprawia przyjemności. Wiem, że żebym był spełniony, żebym osiągnął sukces, to muszę to lubić robić.
Mhm.
Jakby dla mnie to jest moją bucket listą.
Ale ty nigdy nie będziesz musiał robić y, rzeczy z przymusu, bo ty jesteś na tyle kreatywną osobą, że ty sobie nigdy na to nie pozwolisz. I myślę, że to jest właśnie ten twój wiek, kiedy ty sobie zdajesz z tego doskonale sprawę, wiesz. I fajnie, że już zdałeś sobie z tego sprawę już jako nastolatek, nie? Im wcześniej zdasz sobie sprawę z tego, co chcesz i im szybciej sprecyzujesz sobie to, co chcesz osiągnąć w przyszłości, tym będziesz łatwiej y, mógł do tego dążyć. To jest nasza y, podświadomość, nie?
Ja właśnie miałem ten problem, że zawsze chciałem robić coś fajnego i, i, i właśnie nie chciałem pracować jakby, powiedzmy, dla kogoś, robić to, co lubię, ale nigdy nie wiedziałem na sto procent, co to będzie. Wiadomo, miałem epizod tak jak ty gamerem, że będę koszykarzem dwa lata, yy, potem to minęło, bo się niestety nie udało, no nie miałem aż takich predyspozycji, może zapału, myślę, że bardziej zapału, yy, ale jakoś tak się to wszystko potoczyło, że jednak no Gdzieś tam robię to, to, to co lubię, to co chcę.
A to ja też trochę tak miałam. Mm.
Robię muzykę, robię filmy, YouTube'a i jeszcze...
Szkoda, że nikt tego nie lubi. Co ty robisz, kurwa?
<laughs> Ale ważne, że ja lubię.
Nie, właśnie nie, właśnie...
I to jest nauka właśnie.
Właśnie mi się wydaje, że Adam jest taką osobą, która jest niedoceniona w świecie muzyki. Mam wrażenie, że do ciebie ludzie mają tak wygórowane wymagania, że ludzie wiedzą, że ty jesteś w tym dobry, ale i tak oczekują od ciebie jeszcze więcej.
Nie, Adam...
To jest przerąbane.
No.
Ludzie, ludzie nie poznali jeszcze potencjału Adama. Ludzie nie mają w ogóle wygórowanych, serio, opinii wobec Adama. Ja znam Adama dobrze i wie, jestem pewien tego, jestem pewien, że za rok czy za dwa lata, nie wiem kiedy to nastanie, na pewno musi on przepracować kilka rzeczy, ale na pewno ma potencjał do tego, żeby być gdzieś w, w takim miejscu, w którym on chce być muzycznie.
Przerąbane muzykiem, no tak.
No, ale jakby na pewno nie wykorzystuje jeszcze tego potencjału, bo jakby to jest bardziej złożona kwestia. To nie chodzi tylko o umiejętności muzykalne, a to chodzi, dobrze wiemy o tym w show biznesie, że chodzi o całą otoczkę, zbudowanie wizerunku.
I teraz ja się nie wiem, jak zachować.